O kurde, jo, pitole, co się dzieje? Ej, ta planeta się regeneruje sam. Nie, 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 nie. Witam wszystkich bardzo na po następnym odcinku Solar Smash. I mamy przed sobą planetę Hades, która wygląda bardzo przyjemnie. <laughs> Ładna, taka czerwona, podoba mi się. Ale no, to jest planeta Hades, znaczy nie ma jaka to była planeta, my po prostu ją rozsadzimy sobie. Na przykład y, taką oto rakietą. I stanie się właśnie y, coś takiego. Trzy, cztery i uwaga, może przyspieszę trochę czas. Puh! <laughs> E, tak, takie coś, ta, takie coś się właśnie wydarzy. Ale w tym odcinku nie będziemy używać rzeczy, których używaliśmy w, w poprzednich odcinkach. Użyjemy sobie w dzisiejszym odcinku innych rzeczy, bo w Solar Smash naprawdę zostało nam masę, masę rzeczy do użycia. Na przykład jak yy, prezent? Co jest w stanie, że pre... Okej, <laughs> okay, prezent. <laughs> Te prezenty coś niszczą w ogóle, nie? Używam sobie prezentów, tak? I ja <laughs> nie wiem, co te prezenty mogą zrobić, szczerze. One nie wybuchają. Czy je powinien jeszcze zniszczyć? Co? Na pewno trzeba je zniszczyć. Zobaczmy, uwaga. Kurde, to wolno leci. Dawaj, dawaj, dawaj. O! No tak. Co to? Co to jest o to? What? Ej, widzicie? Coś tam jest. Tam jest jakiś... To jest statek kosmiczny, czy co? Nie mam zielonego pojęcia, co to jest, ale coś to jest. Dobra, otwórzmy inne prezenty. Ty, to strzela! Ej, to jest... To jest statek kosmiczny, który strzela! O kurde! Ej, to są jakieś rzeczy różne. Ej, ten statek kosmiczny nas nawala, no nie. Ej, właśnie, bo my możemy sobie ulepszyć nasze właśnie... Nasze rakietki możemy sobie ulepszyć. Ulepszmy je. Nie wiem, zwiększę je do takiej większej ilości trochę. Tak tyle styknie. I weźmy, otwórzmy resztę prezentów. Te też otwórzmy. Żeby wszystkie prezenty. O kurde, to, to było może... To było może trochę za dużo! <laughs> O nie, o nie! Ej, co ja prezenty zniszczyłem chyba? A nie, te prezenty w środek wle wleciały, tak? Czemu, czemu z tych prezentów wlatują jakieś, jakieś potwory? Co jest nie tak? Ty patrzcie, co za potwór? Jo, pitole, jak Subnautica normalnie jakiś potwór. Zobacz, możemy zobaczyć twarz tego potwora. O, o, poleci do nas, słodziak jeden. Kurde, nie mogę tak namierzyć dokładnie, dobra. Ale on sobie poleciał, mniejsza o ten potwór. Statek kosmiczny sobie cały czas nawala. Co my jeszcze tutaj mamy? Bo tu mieliśmy prezenty, mamy jeszcze choinkę, tak? Co ta choinka zrobi? Rzućmy nią. Okej, leci sobie choinka, bardzo wolno ona leci, to na pewno. Gdzie ta choinka? Zgubiłem ją. O, tutaj leci. O, o, nawet jakiś dźwięk dziwny. Czy to jest jakaś ultra bomba, która wybuchnie normalnie całego Hadesa? Bo czemu to, czemu Hades się nazywa? To jest serio Hades prawdziwy? Uwaga, uwaga! Wier... To jest wiertło! <laughs> Ta, ta choinka to wiertło, jest, patrzcie, to, to wierci przez całą planetę! Ja pitole! No weźmy dużo, dużo, weźmy dużo tych choinek, niech polecą i niech wywiercą taką wielką dziurę na całej planecie. Ja pitole, choinki, które wiercą dziury w planecie. No, lepszych świąt chyba nie dało się mieć. A właśnie, opowiadajcie, jak u was był nowy rok. Dobrze było, źle było. Jeżeli chcecie i macie ochotę, to napiszcie w komentarzu, na pewno sobie poczytam, jak tam u was było. Możecie napisać, czy jakieś fajerwerki puszczaliście, czy może, czy może się za bardzo baliście. <laughs> Ja niedługo może na Instagram dam jakiś filmik, jak właśnie z Ksenem y, Puszczaliśmy sobie fajerwerki. Mam nadzieję, że tam nagrałem wszystko dokładnie, to wam pokażę. <laughs> No bo zrobi, zrobiliśmy ogromne dziury. To wygląda strasznie dziwnie, <laughs> no ale niech będzie. Zapewne to w ogóle wygląda śmiesznie. Dobra, rozstawimy sobie może ją teraz. Czas na śnieżki, ale może tym razem, jak będziemy używać śnieżek, to wybierzemy sobie jakąś inną planetę. To zobaczymy innym razem może, dobra. Machine World, Prechta, Peryspchon. O kurde, co to za dziwne rzeczy są, what? No, co mamy tutaj? Dobra, weźmy sobie może na razie stąd, to weźmy sobie Neptun. O, Neptun, bo jest taki ładny niebieski, mi się podoba. Fajny kolor, bardzo ładny Neptun jest. Weźmy sobie śnieżkę i rzućmy nią. Śnieżka. Stało się coś? A zrobię dziurę, naprawdę? Czemu? Co? Co co tu chodzi? Czemu to robi takie dziury dziwne? Czemu to dziury robi? What? O co chodzi? Ej, to nawet nie robi żadnego wybuchu, nie? To jakoś tak pożera tą planetę? Bo to nie ma ognia, nie ma nic. Czy w środku? A to zamraża i pożera. Tak, bo widzicie, tam, tam nawet nie jest... O, dobra, nie, dożaliśmy do jądra, tam się robi ciepło. Bo tam już się zamrozi. Czemu to się... Czemu to się zakleja? Ty, to się zakleja? Kurde, ale dziwnie. Planeta się zakleja sama z siebie, what? Dobra, weźmy może użyjmy na niej teraz coś innego. Mamy tu masę jakichś spotków, ale szczerze, mnie bardzo ciekawi, mnie bardzo ciekawi ten typo, nie? Bardzo mnie ciekawi, od, od samego początku chciałem go użyć, dlatego użyjmy, nie będę się ograniczał, użyjmy go, pyk! Co tu się dzieje? Co, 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 co ty zrobisz? Ej, ej! Co? Wywalił z pięści w planetę, co to jakiś Bóg jest, czy co? Daj, walnij tutaj, opa, budzi się. O, planeta! O! Pum! <laughs> Planeta, w łeb chcesz? No, w łeb dostaniesz gnoi, pić się chcesz? Dawaj, dawaj. <laughs> Jaki ty popacie. Normalnie gości bierze pum w planetę, pum w planetę. <laughs> Zarąbiste, zarąbiste, dobra. Co to jest o to? To wygląda jak, to jest stworzenie z tego pre, pre, tak, to jest stworzenie z prezentu, ej, lol. A, że jest po prostu wlecą jakieś losowe rzeczy z tych innych, no dobra, no. Czyli to nie ma nic ciekawego i super. Ale co ten zwierzak robi? Dobra, przybiorę trochę czas, zobaczę, co on robi. What? A, on se przyszedł sobie, piernął sobie na planetę i poszedł sobie. Ale co jak tak dużo tego walnę? Tak dużo, dużo, dużo. On przelecą. <laughs> Okej. O, niektórzy wlecieli w ogóle w planetę, what? Czemu ta planeta se... Ej, ta planeta się regeneruje sam. Nie, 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 bo tak nie może być. To użyjmy tego, uwaga, użyjemy jakiegoś krakena. Jopi... Jakie to ma dźwięki? Co jest? No, a tego robaka? O kurde, ale to jest ohydne. O nie, o nie, jakie to dźwięki wydaje, co się dzieje? Co ty zrobisz? Jo, pitole wszedł plan, o nie, jak ja nie lubię tego, jak ja tego nie lubię, to mi się kojarzy z taką, nie wiem, jakąś gąsienicą, która, nie wiem, w jedzeniu jest i się po prostu w jedzeniu pałęta, nie? Aj, nie, nie, nie lubię takich rzeczy, naprawdę, nie, nie lubię, nie lubię. Znaczy to nie, nie jest tak, że jakoś przeszkadza mi to mocno, bo nie, ale to jest takie, no trochę ohydne, no, po prostu, nie? Ohydne. Rzućmy tego dużo, nie? Tak raz porządnie, nie użyję tego więcej. <laughs> Nie użyję tego więcej, nie chcę więcej tego używać. Dajmy tego dużo po prostu ostatni raz. Jakie to ma dźwięki straszne, co się dzieje? Ale to ma okropne dźwięki, aż boli. Co?
O, to jak z horroru jakiegoś normalnie. Wam to się będzie śnić, <laughs> wam to się będzie śnić <laughs> po nocach, ja jestem pewny tego. A jeżeli ktoś nie lubi takie rzeczy, to tym bardziej, bo jeszcze koszmary gnoi jeden. <laughs> Tak, dobra. Zobaczmy, co my tu dalej mamy. Mamy tutaj, nie wiem co to jest, wygląda jak tarcza. Czy to jest tarcza na naszą... Okej, to nie tarcza. Bardzo wolne to jest, mamy speeda razy dwa. To jest tarcza. Ja mogę nałożyć tarczę na... No, strzelę w to, nie? Przetestujmy sobie tarczę tą, nie? Strzelę sobie w nią, bo to, to jest naprawdę silne bardzo. Więc jak to... Tak to wybucha, to jest tarcza! To jest normalnie tarcza! O kurde, ale kozak! Znaczy jakże... Okej, dobra, to średnio obroniło, ale wiecie, jakby tych tarcz było dużo bardzo. Ja czy mogę tak dużo nałożyć, tylko kurde, musiałem tego strasznie dużo ponakładać, nie? Aż mi się kurde nie chce tego, ale spróbujmy, nałożę tego dużo, na całą planetę postaram się. Dobra, udało mi się ochronić praktycznie całą planetę tymi tarczami. <laughs> Widzicie, wygląda to dość nieźle, o to jakaś dziurka jest, to ją zalepimy, o proszę bardzo. I mamy po prostu całą planetę ochronioną wielką tarczą, jakąś magnetyczną, czy nie wiadomo co to jest. Teraz postaramy się rozwalić ją całą i zobaczyć, co się wydarzy, kiedy ja uderzę w nią z pełnej pety naszymi najlepszymi rakietami, które tak bardzo lubię. Uwaga, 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 trzy, cztery, PUM! O nie, trochę przeleciało! Ale patrz, jak wybroniło to, kurde, prawie nic się nie stało tej pleci, to bo jeszcze raz pyk, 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 z każdej strony, pyk, pyk. No a co jak zatrzymam czas i postrzelam tym dużo, to się, to się, to się postrzela? Chyba się powinno potworzyć, dobra. Postaram się tak dużo tego naspamić, jeżeli, jeżeli mogę. Ej, to rozwala to! O kurde, patrz na to! Pyk, leci, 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 uwaga, leci, uwaga, leci wszystko. Ale to będzie powalone. O kurde, jo, pitole, co się dzieje? O kurde. <laughs> Okej, dobra. Trochę tych tarcz poszło. Część, wy, <laughs> część wytrzymała, ale no dużo, dużo, dużo znikło, nie? A patrzcie, one się kolorowe robią. Tym bardziej czerwone są, to pewnie w pewnym momencie się rozwalają aż, nie? No tak to chyba działa. Udało nam się rozwalić naprawdę dużą ilość tarcz, nie? Bardzo dużo. Ale to ważne, że to jest nie, nie są nieśmiertelne, nie? To jest fajne. A co jakbym na przykład użył tej bomby, tylko tak strzelił w nią tak dużo, dużo razy, tak dwa razy speeda dał, py, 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 i tak właśnie postrzelał. Nie, to, no, to, to rozwali wszystko, już tutaj. Tak, to rozwali raczej wszystko. Dobra, zobaczmy, uwaga. Co tu się dzieje? To wygląda jakaś inwazja normalnie alienów, tak to wygląda. To była jak totalna inwazja alienów jakaś, jo pitole. A co jakbym walnął to tego typa? O tego gościa, nie? Który uderza w planetę, czy on? Czy to zatrzyma go? On jest kozakiem, jednym strzałem rozwalił to wszystko, patrzcie. Pyk, no to znika po prostu, jak on w to bije, ale on jest kozakiem. On ma super siłę. Ej, serio, ten typ ma super siłę. No, co, co, co są za gumiaki, to ich brać nie będę. Możemy, <laughs> możemy zobaczyć, co zrobi Śnieżka. Śnieżka coś zrobi. <laughs> Patrzcie, To jest jak taki... <laughs> Ja to się każe, jak ktoś kogoś w tyłek po prostu walą, tak... <laughs> Słyszycie? Jak ktoś kogoś taki goły, tak... Goły tyłek kogoś coś. A, ale tak w policzek lekko, tak... Nie, czy przyjąłeś to? No, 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 no dosłownie, dosłownie, więc... <laughs> Tak, tak to brzmi, no dobra, ale co jak, co jak, co jak tym na przykład walimy, bo to jest drill, nie? To co on zrobi? Tak powiem, wle... właśnie, on ci powiedz, co się stanie, co się stanie? On normalnie to rozwala, patrzcie! Ale on nie zdąży tego rozwalić, bo są dwie! <laughs> On chyba nie, a nie teraz naraz bije, bije te dwa, ojojoj, dobra, to jednak nie pyknie. Jakby on tak rozwalał jedno, to drugie by się uleczyło, potem zacząłby rozwalić drugie, to następne by się uleczyło i tak cało... Nie, on tego nie rozwali nigdy, oni, oni się leczą na czas. What? On nigdy przez on tak będzie wieczność robił. On tak będzie wieczność robił. O, tu mogę rzucić kilka, to on będzie tu jeszcze większą wieczność robił. No to on tak może wieczność robić, ale beka, dobra, oni, oni zostaną na zawsze. Dobra, znowu, o nie, dziurkę zrobił planecie, ale w końcu ta planeta została naruszona. W końcu się nie zregeneruje chyba. Tak, to ma jakąś dziurę już od długiego czasu, dobra. Rzućmy coś jedne, jeszcze jednego w tym. Tu jest coś dziwnego, co to jest? To jest chyba drill po prostu, taki, tylko że nie choinkowy, tak? Tak, tak, to jest zwykły drill po prostu, tylko tam jest choinka i to jest ten sam item, tylko zamieniony w drill. Nie wiem, ciekawie, ale trochę, <laughs> no trochę średniawka, nie myślałem, że coś nowego to będzie. Dobra, co to jest o to? To jest jakiś laser chyba. Czy to strze... Okej, to będzie strzel... O, mogę to edytować. Mogę to edytować, uwaga, uwaga, uwaga. Dajemy na maksa, dajemy na maksa. Daj, daj, dam czerwony, dam czerwony kolor, uwaga. Rzucamy tego dużo. O kurde, dobra, ciśniemy to, ciśniemy z tym. Jopitu, co tu się dzieje? O kurde. Dobra, mogę więcej tego, czy już nie mogę? Dobra, to już tyle syknie, tyle syknie. <laughs> To, co tu się dzieje? Patrzcie, co się z tą, co się z tą planetą dzieje. Dobra, co zrobić, żeby dowalić tej planecie jeszcze bardziej? A rzućmy, <laughs> rzućmy. O nie! To jest ziemia! Przecież to księżyc miał być, czemu ja ziemią w to... Dobra, ziemią rzucamy w to, o kurde, odbiła się. Uwaga, teraz jakieś te burze! <laughs> Burze walniemy do... Co jest w stanie kto walne? Czarna dziura, wsysaj wszystkich! Wsysaj tą planetę, dobrze! W końcu ją rozwalimy! O dobra, mogę to... A, tego się nie edytować, ale pum! Do meteorytu! Pyk! Noszę fajerwerki, to są prawdziwe fajerwerki. Tak właśnie w Nowy Rok fajerwerków się używa. Pyk! <laughs> To, ca, cała planeta jest praktycznie pożarta cała, nie? Bo jeszcze jest cała pożarta. Wspaniale, wspaniale. Czy mogę już tak dokładkę dołożyć? Mogę, mogę tego użyć? O kurde. Ej, no ale co ty? Przejdź przez te tarcze, gnoju. Dobra, rozwalam trochę tych tarcz. O tym, o tym gościem rozwalmy ich. Ten gość ich pięknie rozwala te tarcze. Pyk, pyk. Wszystkie tarcze zniszczone. I jeszcze ta tarcza, pyk, dobra. I zostało nam takie coś. Czy możemy jakoś tak ładnie to zakończyć? Na przykład o tym, tą, tą rzeczą. Mamy to na maksa, tymi rakietkami naszymi ulubionego. Uwaga, pyk! Wszystko pójdzie się, pójdzie się walić to i wszystko. I...
Czy coś zostanie? Czy coś zostało? O, zostało coś. Zostały jakieś malutkie, malutkie, malutkie kamyki zostały, ale szybko, szybko się ich pozbędziemy. Szybko się ich pozbędziemy. Pyk, pyk. Szybko się ich wszystkich pozbędziemy. Uwaga, czy to, czy to wybuchnie, czy da radę? Jeżeli nie da rady, to ja użyję może czegoś bardziej celnego. Co mogło, co mogło być celne? Zobaczmy, czy o to se z tym poradzi, nie? Ten laser, nie? Bo on, on niby tak celuje, nie? Może on, może on umie nacelować? Okej. Przyszedł, sobie strzelił i, i se poszedł. No dobra, nie będzie. <laughs> Nie będzie. Rzućmy może czymś innym, na przykład ziemią. <laughs> Ziemią rzućmy w ten mały kwadracik, może się uda, tak jak naceluję dobrze, to może przybliżę po prostu bliżej. O, teraz, teraz mu się uda. I leci planeta Ziemia. Aż tak się blokła o to, ale dziwne, to jest nienormalne. No patrzcie na to, czemu to się tak blokuje mocno? To się blokuje, jakby to było, nie wiem, coś strasznie twardego, a tak to nie działa w kosmosie. Nie, tak w kosmosie to w ogóle nie działa, żeby nie było, nie? Tak to nie działa w kosmosie w ogóle. To, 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 to by nie miało takiego efektu. To jest po prostu jakieś, jakby, jakby to było przypięte do ziemi jakieś, tak to wygląda, a tu nie ma ziemi żadnej, tylko tu nic, to jest kosmos, tu nie ma grawitacji żadnej, tak jakby. Znaczy, no jest, ale, ale też nie ma, to nie, nieważne, ja, ja, ja nie fizyk, ja nie wiem, jak to wam powiedzieć. Ale ci co wiedzą, to wiedzą, mogą napisać. <laughs> Siema, jak wiesz, pozdrawiam. Ale zniszczyliśmy całą planetę. Weźmy sobie jakąś inną planetę. Sprawdzimy sobie jeszcze może Prechta planetę, bo jest ładna, fajny kolorek ma. W następnym odcinku sprawdzimy sobie inne. O nie, wystrzeliłem. To też zżarło planetę! Jo pitole, jak to zżarłoś niby? Owalimy to laserem. Pik, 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 pik. O kurde, co się planetą dzieje? Ta planeta się zmniejsza! What? Zmniejszyła się planeta cała! A to czemu? Ale ja dziury robię wielkie. Zjadłem, zjadłem planetę na śniadanie, to jak, jakbym, jakbym jabłko jakieś zjadł. Wow! Dwa słońca! Ale zarąbiste! Ej, tam są dwa ładne słońca. Ale kozacko to wygląda, nie? Nie, to jest strasznie ładne. Dobra, ale to mamy tyle w dzisiejszym odcinku. W następnym odcinku Solar Smasha oczywiście przetestujemy sobie nowe rzeczy. Tu mamy jakieś dziwne, dziwne rzeczy. Jeszcze to niektóre z nich potestujemy i zobaczymy inne planety. Zobaczymy inne planety, jakie to są. Zagramy sobie na przykład na Machine World innym takim momencie dać propozycję i sprawdzimy z tego Snowmana i to wszystko. A teraz dziękuję wszystkim za oglądanie! Bye bye!